Siema, z tej strony Ptachu i witam w kolejnym odcinku na tym kanale. No i generalnie będzie to już kolejny odcinek, w którym pokazuję wam jedne z najlepszych miejsc do latania na arenach oraz turniejach. Generalnie zazwyczaj tak nie robię, że dwa odcinki o tej samej tematyce pojawiają się z rzędu, aczkolwiek chciałem przygotować dla was właśnie w tym odcinku bardziej ofensywną miejscówkę, ponieważ tamta była taka bardzo, bardzo defensywna, a jedni grają defensywnie, drudzy ofensywnie, więc chciałbym zaspokoić obydwu potrzeby. Mam nadzieję, że rozumiecie. No klasycznie, jak odcinek wam się spodoba, no to pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę. Zapraszam też do mojego Discorda, link macie w opisie. A już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Dobra, więc generalnie lecimy sobie w to miejsce na mapce, o tutaj właśnie, na ten mostek taki, który jest praktycznie w samym środku mapy. Lecimy, polecam zacząć lutować od tej strony. Zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Nie, od tamtej jednak pomyliło mi się. Nieważne, że leciałem na ten mostek od jakby od drugiej strony, co nie? Ja od tej strony polecam zacząć lutować. Skakujemy, siup, tu jest jedna skrzynka, na tym moście są chyba dwie skrzynki, tak mi się wydaje. Mamy już M-kę, jakieś cegły, macy zalecam zbierać również. I ta lokacja będzie trochę bardziej ofensywna niż ta, która była poprzednio, bo tamta była dosyć mocno defensywna. Może nie wygląda jeszcze, jakby była ofensywna, ale zaraz wam pokażę, dlaczego właściwie jest. Tylko to sobie biorę, mam tutaj wszystko, co nie? Tam może będziemy dojeżdżać na tą mini miejscówkę, ale ja jednak bym zalecał tutaj jeszcze olać tą mini miejscówkę. Nie, znaczy no wiecie, o to mi chodzi w każdym razie, że możemy na to, ale w teorii, w praktyce według mnie bardziej się opłaca iść tak, jak ja wam teraz pokażę właśnie. I tutaj tędy zbierać macy oczywiście, pięknie, żeby mieć na dojazd, bo to nie jest aż taka turbo ofensywna, jakbyście polecieli na jakieś Tilted Towers kiedyś tam, co nie? Tylko to jest taka, że po prostu po chwili dojedziemy miejscówkę, na której powinni jeszcze być jacyś typy, ale już tacy jakby z drugiej fali, w sensie, że już ci najbardziej agresywnie się już powybijali zazwyczaj, jak... No po prostu się zazwyczaj powybijają już ci najbardziej agresywni, co się od razu rzucają na wszystkich. Już będziemy tak jakby drugą falą. Bo tam jeszcze powinno być kilku typów na miejscówce, zazwyczaj są właśnie. Dziwne drzewo w ogóle, jakieś grube, a mało HP miało. No na tym domku są trzy skrzynki, jedna jest tutaj na tarasiku. Dobra. Kew, jedna jest chyba za tym, czasami ja nie jestem pewien. Jeszcze gdzieś jedna jest na tym stoliku, o. No i oczywiście 50% na spełnienie się skrzynki, jest tylko 1 na 3. To naprawdę brzmi sensownie, brzmi sensownie. Nie no, po prostu to jest losowe. Ale zazwyczaj jest git, zazwyczaj są dwie skrzynki lub więcej tutaj. I ostatnie miejsce, które dojeżdżamy też na spokojnie i potem już będziemy mogli atakować. To jest jeszcze taki jeden domek. Zaraz wam pokażę, który. A tam już widzicie, były jakieś takie pierwsze bitwy, a teraz będziemy już w drugiej fali my dojeżdżać tych, co tam pozostali.
Znaczy ja będę ich dojeżdżać, czy mi się uda zabić, to zobaczymy, bo moim skillem ostatnio bywa różnie. Ostatnio, czyli od tamtego sezonu w ogóle. Tak jakoś słabo strasznie mi idzie za każdym razem na tych arenkach solo. Nie wiem, dlaczego się tak wykładam szybko zawsze. Jak borowiczek. Nie wiem, skąd się to bierze. Nie wiem. Może za mało gram, za mało trenuję. Nie wiem, jakoś tak mi nie idzie ostatnio. Też nie gram aż tyle teraz, no bo jest rok szkolny, no to wiecie. Trochę ciężej. Tu jest ammo boxik i na dole mamy skrzynkę jedną. Łącznie z tego maksymalnie chyba z tej rotacji, z tego mi się wydaje, może być 6 skrzynek. Więc jest nawet w porządku, bo to taka na szybko rotacja i potem dojeżdżamy. W sumie spoko jest dojechać sobie takim, zaraz wam pokażę jakim sposobem. Bierzcie sobie taką łódeczkę i podjeżdżacie łódeczką. A ja teraz tutaj jeszcze robię tak zwany atak taktyczny. Gdzieś tam są oponenci. Gdzieś tutaj oni są na pewno. Ja nie wiem gdzie konkretnie. Gdzieś tam się strzela. Może jeszcze bym dał im tak ze dwa strzały z tej łódki? No, nie tym razem widzę. Gdzieś tutaj jakiś oponent na mnie. To za nieudacznik. Przykro mi, panie kolego, ale to nie było zbyt mądre z twojej strony. Widzicie, no sami się garną tutaj, żeby dojechać was, jacyś oponenci. A tam jest cwaniaczek. Tam jeszcze jakiś w aucie jest. Widzicie, ich to jest w ogóle? Ten chyba jest jakimś snajperem albo coś, ja nie wiem, co chłop robi. Tam ci tam strzelają. Ach, jest Bloom w tej grze, jest tak piękny. Przecież to jest moja ulubiona rzecz po prostu. Gdzie sobie tamtych dojechać. Pójdę za przykładem tego właśnie ziomeczka i sobie dojadę tamtych. On bije tutaj na dach, dobra, to sobie bije tutaj na dach. O, o, o. Tutaj jacyś są. Dostał 35 tylko niestety. Tamten się wychyla, gdzie to ja jestem. Czekam, czy oni się dojadą, bo nie przepadam być, jak to ja wchodzę na trzeciego, a potem nagle się okazuje, że to jestem ten drugi, co nie? To nie jest zbyt przyjemne. Czekam, aż oni się dojeżdżam, to mi bardziej pasuje. No to jedźcie się, panowie. O, o, o. Tak, to mi odpowiada właśnie. Teraz ja jednak dojeżdżam. Może jednak nie. O, zmień materiał, mordo. O kurde, jest jakiś psychopata.
Naprawdę, chłop jest psychopatą przecież. O! Chłop, przecież masz ping poniżej zera, gościu, idź. Zastanów się nad swoim życiem, typie. On mnie zabije, bo misnąłem pompę, ale ten ping... Chłop miał ping poniżej zera, jak on to zrobił, że mi się tak do boksa bił szybko. Kurde, ale dobra, ale cel był taki, że wam pokazałem tą rotację, dosyć szybka i ofensywna. I żeby ją wykonywać, trzeba być dobrym graczem, żeby ją skutecznie robić. Mi się to niestety nie udało. Ale miałem dwa fragi. Więc zrobił też tego, żebym już miał czysto z typu, bym już mógł iść dalej grać. Wtedy już po endgame się skupić albo coś. O, widzicie, tańczy, ale jesteś dobry gościu, brawo. Mistrz wchodzenia na trzeciego, gdy inni się biją. Dobry gracz. Prawie tak dobry jak ja, bo też bym się na trzeciego. No nie, o, ale edity, jo, dobra, never mind. No dzięki wam za odcinek, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało i że ta rotacja będzie też przydatna, jak ktoś lubi grać bardziej ofensywnie, na przykład jakieś arenki albo jakieś turnieje, po prostu tak dla beki gra bardziej ofensywnie, albo po prostu lubi grać ofensywnie. Polecam przetestować. No mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak się spodobał, to pamiętajcie o sobie, łapce w górę. Z mojej strony to było na tyle. Trzymajcie się. No i cześć.